Gdy czytam fragment z Pisma Świętego, bardzo lubię wyobrazić sobie tą sytuację, umieścić siebie w danym wydarzeniu, które przed chwilą przeczytałem. I Ciebie chciałbym dzisiaj do tego zachęcić. Ten fragment, który dzisiaj nam daje Kościół, jest pięknym wydarzeniem spotkania ze świętym Janem Chrzcicielem nad Jordanem. Wyobraź sobie, że jesteś w tym tłumie. Wyobraź sobie twarz Jana Chrzciciela. Wyobraź sobie ten stanowczy głos, który kieruje do tych ludzi, którzy tam są zgromadzeni i który kieruje do ciebie, konkretnie do ciebie. Czy czujesz nawrócenie? Czy czujesz potrzebę nawrócenia? Co się dzieje z tobą, gdy wyobrazisz sobie tą sytuację? Jan Chrzciciel rozdziela dzisiaj pszenicę od plew. Każdy z nas otrzymuje od Pana Boga taką pszenicę dobra. Każdy z nas otrzymuje od Pana Boga dobro, które w swoim życiu powinien odnajdywać. Bardzo często jednak nasza codzienność to jest wielka walka pomiędzy dobrem a złem, pomiędzy wyborami tego, co jest dobre dla mnie, co mnie rozwija, co mi daje życie na nowo. Zobacz, że Adwent jest bardzo pięknym takim czasem doświadczenia dobra. To radosny czas oczekiwania na przyjście Pana Jezusa. Jeżeli oczekujemy na Jego przyjście, to chcemy dać Mu coś dobrego. Chcemy Mu zrobić miejsce idealne, aby mógł przyjść do Twojego życia. Niech to będzie czas, w którym spojrzysz na to, czy masz za co dziękować Panu Bogu. Czy ta pszenica dobra, którą Pan Bóg wrzuca w Twoje życie, ona kiełkuje? Czy może jest więcej plew, które trzeba ściąć, które trzeba wyrzucić ze swojego życia? Jeszcze raz wróć do tej sytuacji z nad Jordanu. Jan Chrzciciel mówi do ciebie, jest w tobie pszenica, a może jest w tobie plewa. Czy czujesz pragnienie nawrócenia?